Szczęść Boże, Księga Prawdy, moja szczerze umiłowana córko, wierność mojego Kościoła wobec mnie, jego ukochanego Zbawiciela, zostanie wkrótce wypróbowana aż do granic wytrzymałości. Mój Kościół został uśpiony i w swoim śnie nie przygotował się na nadejście Antychrysta. On i jego służalcy wpełzli już w każdą szczelinę w kościołach mojego Ojca na całym świecie. Kościół katolicki jest dla Antychrysta celem numer jeden i on się nie zatrzyma, dopóki nie odwróci głów przynajmniej połowy mojego Kościoła na tej ziemi. Moi kardynałowie, biskupi i kapłani są tak nieprzygotowani, że nie zauważają subtelnych zmian zachodzących w ich własnych szeregach. To nie potrwa długo, zanim podział wewnątrz mojego Kościoła stanie się naprawdę widoczny. Jest to największy atak na mój Kościół od czasu mojej śmierci na krzyżu. Moi słabi, ukochani słudzy, wielu z nich są niewinnymi pionkami na łasce ciemnej mocy, która uważa, by się nie ujawnić. Proszę wszystkie moje wyświęcone sługi, by wytrwale się modlili w celu oparcia się ohydzie, która ma nastąpić. Muszą modlić się do mnie w ten sposób. O mój umiłowany Jezu, przyzywam Twojej ochrony i proszę o Twoje miłosierdzie dla ratowania moich braci i sióstr z Twojego Kościoła, aby nie stali się ofiarami Antychrysta. Udziel mi łask i chroń mnie swoją zbroją siły, abym zmierzył się ze złymi czynami, które mogą być popełniane w Twoje święte imię. Błagam o Twoje miłosierdzie i w każdym czasie przysięgam moją wierność Twojemu świętemu imieniu. Powstańcie, moi wyświęceni słudzy, przeciw temu złu i bestii, z której ust wyjdą plugastwa i kłamstwa. Uważajcie na zmiany w sposobie konsekracji mojego ciała i krwi. Jeżeli słowa zmienią się tak, że będą zaprzeczać istnieniu mojego ciała w Najświętszej Eucharystii, to musicie bronić mojej boskiej obietnicy.
Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, będzie miał życie wieczne. Bądźcie odważni, moi wyświęceni słudzy. Módlcie się o siłę, której będziecie potrzebować, gdy wasza wiara i posłuszeństwo zostaną wypróbowane aż do granic wytrzymałości. Kocham was i chronię przez cały czas. Z mojej świętej ochrony skorzystają tylko ci z was, którzy są łagodnego serca i mają pokorną duszę. Módlcie się za wszystkie moje wyświęcone sługi wszędzie, żeby nie odrzucili światła prawdy na rzecz ducha ciemności, który ma się pojawić w moim Kościele. Wasz Zbawiciel i Obrońca, Jezus Chrystus.